Jestem w Lidlu i zamierzam w sklepie coś ugotować. I pokażę wam danie, które przeniesie nas troszkę w czasie. Cofnę się do czasów swojego dzieciństwa, kulinarnego dzieciństwa. Pokażę wam danie, które zrobiłem po raz pierwszy samodzielnie w życiu. Delikatnie je modyfikując. Ale nie powiem wam od razu, co to będzie. Możecie zgadnąć po składnikach. Bez czosnku nie ma gotowania. Tak przynajmniej niektórzy twierdzą. Warzywa to jest element mylący. No ale trzymam się tego, o czym często mówię, że warzywa w naszym posiłku to podstawa. Co najmniej połowa na talerzu tego, co jemy, to powinny być właśnie warzywa. Cukinia i papryka. Jędrne z ryneczku prosto Lidla, więc... A skoro już jestem na ryneczku i przy cebulce, to szalotkę wezmę. Trzy sztuki. Niech będą. O! Kwintesencja tego dania, o którym nie mogę wam powiedzieć, to koncentrat pomidorowy. Pachnący, elegancki, do przesmażenia nadaje się. Majranek. Nie wiem, czy coś wam to mówi. To prawie już wszystko. Nie mogę wam powiedzieć, co wezmę dalej, ale przeniosę się na dział mięsny. Za moment wszystkiego się dowiecie. I teraz mógłbym wam wiele opowiedzieć, ale nie powiem. Pokażę. Będzie w potrawce pachnąca dymem kiełbaska z kija. Przyda się. Teraz produkt, który może wiele wyjaśniać, bo potrzebuję czegoś strączkowego. Tym razem ciecierzyca, choć mogłaby być fasola. Tak się zastanawiam, jak was przekonać, że to, co robię, ma sens. Yy, bo złamałem kilka poważnych zasad dzisiaj. Ale trochę wracam też do matecznika, no bo gotuję zgodnie z ideą tak zwanych innych odcinków w miejscu, w którym nikt nigdy jeszcze nie gotował, czyli gotuję w sklepie, w którym nie ma prawie żywej duszy. Oprócz mojej ekipy, która troszkę hałasuje, ale to nic. Mieści się cała, są szerokie alejeczki, możemy się poruszać swobodnie jak chcemy. Ale chcę was też przekonać, że w takich warunkach można zrobić sobie dobre jedzenie, a warunki są idealne. Potrawa rzeczywiście banalna. Fasolka po bretońsku. Zamiast fasolki ciecierzyca dzisiaj. Kiełbaska, tak, boczek surowy, wędzony, pokrojony od razu. W koszyku już nie mam nic, więc chyba to wszystko. Zabawa z umowną fasolką po bretońsku. Dzisiaj ciecierzycą po bretońsku polega na tym, że dodaję to, co lubię, dodaję to, co chcę, dodaję w odpowiedniej jakości, tak jak powinienem dodać. I celowo to zaznaczam, bowiem leżą tutaj warzywa, moi drodzy, prosto z ryneczku Lidla. Dlatego, żeby ich nie zepsuć, muszą być odpowiednio przygotowane. Zacznę jednak od wydobycia aromatu. Po pierwsze, wlewam odrobinę oleju, by ten boczek miał szansę ładnie się przyrumienić. Po drugie, nigdy nie smażę boczku na gorącej patelni. Ja wiem, że to być może banał dla niektórych, ale to jest o tyle ważne, że boczek chciałbym, żeby się trochę wytopił. Kiełbaska. Kiełbaska najlepiej Ja mam taką kruchą z kija, dobrze uwędzona, pachnąca, sparzona kiełbaska, która trafi do boczku, ale dopiero wtedy, jak będzie przesmażony. I teraz, yy, aż się waham, jak ją pokroić, ale zróbmy tak, jak było kiedyś. Całe to danie, jednogarnkowe przecież, powinno mieć w sobie porządne porcje tak zwanej wkładki. Takie półplastry, ale grube, o grubości co najmniej jednego centymetra będą przyjemniejsze. Rzeczy przybrały poważny obrót, bowiem boczek się ładnie zesmażył. To jest prawdziwa okrasa. To naprawdę dobrze pachnie. Teraz kiełbasa do środka. I ona też musi się chwilę przesmażyć, tak żeby złapała tylko tak naprawdę ten aromacik boczku. Złapała aromacik i swój przypieczony, ale nie chcę jej zbyt długo tutaj przypiekać. I od razu do kiełbasy i czosnku wędruje szalotka, czosnek. Powiedziałem kiełbasy i czosnku? Kiełbasy i boczku wędruje czosnek i szalotka. Boże jedyny. Czym prędzej szykuję kolejne składniki. Znalazłem. Te boczniaki naprawdę dobrze wyglądają. Boczniaki, moja rada jest taka, by tylko je przerwać na mniejsze kawałeczki. Takie będą dobrze chrupały i tak też chcę je podać, dlatego usmażę je dopiero na samym końcu i tak też będą dobrze wyglądały. Bo fasolka, choć daniem jednogarnkowym, czy też ciecierzyca w dzisiejszym przypadku, to ładnie ma wyglądać. Tak jak każda zupa, którą można ładnie podać, tak też każdy eintopf można ładnie również udekorować. Dekorując tym, co tutaj widzicie za mną. Bo to, co widzicie na ryneczku, to kolory, to faktura, to tekstura. Dobra. Na tym etapie smażenie e, kiełbasy, smażenie boczku jest wystarczające. Ale na patelni zostawiam to, co po smażeniu jest najpiękniejsze, czyli tłuszczyk. Do tego dodamy paprykę, którą kroję również w grube kawałki, grubą kostkę. I obok papryki yy, powinna zagościć cukinia. Może połóweczka. Cukinia, z której jednak chciałbym wykroić gniazda nasienne, by się za mocno nie rozpadała, a pokroić sam miąższ, ten chrupiący, razem ze skórką. Jeżeli śledzicie dobrze kuchnię Lidla, przepisy i to, co tam robimy, to zorientujcie się szybciutko, że to są właściwe proporcje warzyw do mięsa. Przynajmniej połowa tego, co jecie na talerzu, i tak najłatwiej to zweryfikować, to powinny być właśnie warzywa. Same warzywa powinienem też przesmażyć, tym razem jednak zupełnie inaczej niż cebulę i czosnek, czyli mocno nagrzany ten tłuszczyk. Ta pozostałość po smażeniu boczku i kiełbasy i warzywa króciutko. Chwilę, ładnie obsoterować, ciągle chrupiące i ciągle soczyste w środku. E, doprawiam warzywa.
Solą, czarnym pieprzem. Czarny, bo też taki używałem zawsze i wtedy, i tutaj wydaje mi się najlepiej pasuje. Warzywa. O właśnie. Zobaczcie, mocno przypieczone, ale to złudzenie. One są tylko przypieczone z zewnątrz i w ogóle już nie powinienem ich dalej dusić, w ogóle gotować. I to jest moment, kiedy warzywa, tak jak mięsko, trafiają na talerz. I dodam je dopiero wtedy, kiedy będę gotowy, że chcę jeść. Wcześniej nie ma potrzeby ich dusić. One już są gotowe do zjedzenia. Dobre, w takiej właśnie postaci. Więc na tę samą patelnię, na której przed chwilą były warzywa, z powrotem wędruje mięsko. Wędruje klasyka. Koncentrat pomidorowy w ilości słusznej, czyli dwóch płaskich łyżek. Dobrze przesmażony, właśnie z mięskiem, zaromatyzowany tym samym, a później dopiero rozciągnięty. No i teraz pewnie zadajecie sobie pytanie, czym tutaj można to rozciągnąć, bo idealnie, e, angażując dzisiejszą modę, e, jeśli chodzi o przepisy kulinarne, czy też elegancko byłoby to zalać wywarem. Wołowym? Na wędzonce? Gotowanym? Kilka dni? Ale sklep otwierają o szóstej, więc nie mam czasu. I czasu też nie było kiedyś, albo inaczej kiedyś też nie przesadzano. To danie pokazuje nam jasno, jak fajnie można wydobyć aromat z tego, jeżeli mamy dobry produkt, z tego, co mamy, z tego, co używamy. Kiełbasa dobra, dobry boczek, dobrze przesmażony, zwykła źródlana woda. Nic mi więcej nie potrzeba. Teraz to wszystko trzeba zagotować i doprawić. Tutaj następuje tak zwana wewnętrzna walka moja. Bo choć otwieram majeranek, jak widzicie nawet niezdarnie, ale to celowo, bo może się nie otworzy, może nie będę musiał go dodać i będę mógł pójść po ukochaną kolendrę. Ale jednak się otworzył, więc dodam. Ale to rzeczywiście coś, co występowało kiedyś w kuchni. Dodaję ten majeranek celowo teraz, tak jak kiedyś dodawałem, by ładnie się wygotował, by z tego majeranku wzorem staropolskiej kuchni wyciągnąć jak najwięcej aromatu, by to zaczęło dobrze pachnieć. Tak by pokryć powierzchnię całą tejże patelni. I to wszystko, kochani, już teraz wzbogacamy o umowną fasolkę, a dzisiaj ciecierzycę. Możecie użyć fasoli ugotowanej, możecie użyć od razu, tak jak ja, ugotowanej fasoli. Co ważne, razem z tym płynem, który elegancko sos nam zagęści. Sos, kochani moi drodzy, jak inwestycja w siebie na początku nie ma żadnej wartości. Nasiąkamy tym, czego, czego się uczymy. I później na bazie tej nauki tworzymy coś swojego. Więc ta, to danie stworzy się, ale za chwilę. Trzeba to, krótko mówiąc, pogotować, ale spróbować. Nie wiem, jak jest u was, ale możecie napisać.
Mi wspomnienia wracają, jak tego próbuję. Czekamy, aż sos się zredukuje. Przejdę się niezobowiązująco obok kolendry. Tak w międzyczasie. Nie, nie wezmę, nie obiecuję, ale nie wezmę. No, o, limonka była też i jest. Kolendra. A niech leży, niech stoi. Fasolka z kolendrą też w przyrodzie występuje. Kto mi zabroni? Jest jeszcze jeden element, który bardzo lubię robić, ale to, wybaczcie, możecie, nie musicie, zboczenie zawodowe, a w zasadzie zboczenie do dobrego smaku. Obliguje mnie, by dodać troszeczkę masełka. Masełka, które spowoduje, że cały ten sosik będzie delikatniejszy, kremowy, pełniejszy. I na samym końcu, kiedy masło już się rozpuściło, kiedy się wygotowało, Adasiu, pokazałeś bąbelki ładne, jak ten sos wygląda, jak jest zawiesisty, jak ciecierzyca zmieniła nieco kolor, zaczerwieniła się właśnie pod wpływem tego sosu. Warzywa do środka. I teraz warzywka delikatnym ruchem mieszam razem z sosem i ciecierzycą. Nic więcej nie muszę tutaj robić. Odstawiam. Eee, ostatni element. Odrobina oleju na patelnię i teraz tak, spróbuję wzniecić tutaj temperaturę, jakiej jeszcze ta patelnia i czujniki przeciwpożarowe nie widziały. I teraz na ten olej partiami grzybki. W opcji wegetariańskiej, czyli dużo warzyw, w tym boczniaki, zamiast boczku i kiełbasy wędzone tofu na przykład. I też będzie to odpowiednie. Zanim grzybki, niech one chwilę dojdą, porządny eintopf razem z sosem. I to, co lubię, by fasolka czy też ciecierzyca po bretońsku e, była rzeczywiście takim daniem do jedzenia, ale nie jak zupa. Bardziej w formie takiego gulaszu, warzyw w sosie. Mm. E, I teraz przypieczone, przysmażone boczniaki, chrupiące jeszcze, ale chyba co najważniejsze i co najpiękniejsze w grzybach, że ładnie pachną, lądują na samej górze. W ogóle ich nie mieszam razem z sosem. Adaś, okiem kamery wskaż mi, co powinienem dodać, by to danie było pełne, by to danie było idealne, by to danie bez znaczenia, co dodałem wcześniej, zawsze może mi smakować. Co pokazujesz? Kolendrę? Zgadłeś. Wybaczcie, może trochę tutaj za dużo, to tutaj dodam mniej. Ta porcja będzie moja. Zasady są takie, że ze sklepu nie wolno wychodzić bez zapłaty. Z żadnymi produktami, nawet tymi przerobionymi. Tak się umówiłem, a ja się zasad trzymam, więc yy, idę do kasy, ale po drodze jeszcze z piekarni w sercu Lidla. Nie ma nic lepszego niż świeżutka bagietka maczana w sosie.
Musicie spróbować.